Ulala, witam na kolejnym odcinku LEGO Władca Pierścieni, z tej strony NOCTIS. I zaczynamy, dobra? Teraz mamy wybór, albo się wcielić ekipę tego Legolasa, Krasnoluda, Gimla i Aragorna, albo iść Hobbitami. Pójdziemy sobie teraz Aragornem. Ostatnio była misja tego, spotkaliśmy tego Smigola, takie było jego prawdziwe imię. Co wynosi na to? No i teraz sobie idziemy. Na spokojnie, pomalutku, nadliwam słoneczny dzień, dzień upalny, później będzie się montować tymi dniami. Dobra, i my tu mamy cutscenkę na pewno. Oddziały Rohanów. Burza nadchodzi?
We are friends of Rohan and of Theoden, your king.
Chyba, bo brzmi poza oknem.
Saruman has poisoned the mind of the king and claimed lordship over these lands.
Czekajcie, ja sobie drzwi otworzę w pokoju.
Track a party of Uruk-hai westward across the...
Bo pilnuję chaty.
They've taken two of our friends.
Jak się coś złamało, to wiecie, skończy.
The Uruks are destroyed. We slaughtered them during the night.
May these horses
Bear you to better than their former masters.
Dobra, już jestem.
Farewell.
Dobra. Nie mówcie mi, że mi bateria pada. Mam nadzieję, że nie. Gdzie to mi tu baterię pokazuje? Chyba bateria nie pada, miejmy nadzieję. Dobra. To my jesteśmy tutaj, gdzie byli ta armia orków, którzy podwali tych hobbitów. Oddziały Rohana zniszczyły armię, co wynosi nam na to. Bez mnie coś flankuje. Po tej aktualizacji na pewno do grafiki.
Dobra. Tutaj byli Merry i tam tego nie mogę jego imienia zapytać, ale też był hobbity, dwa były. A dwa hobbity wróciły do góry przeznaczenia. Spotkali Smigola. Tu my sobie weźmy na Aragona i tu mamy koniki, które nam uciekły. Szkoda, pojeździć chciałem sobie. Dobra, weźmy sobie krasnoluda. Będziemy szukać naszą ekipę. Dobra, no i tu się będzie robić ciekawy. Aha, i tu musimy zbudować. No to spoko, nie zauważyłem tego. Chcieliśmy się Aragona, bo go lubię, on ma tu swoją linę. Czekaj, jak to było? To my tu będziemy sobie rozwalać. Bo się nie da rozwalić? Tutaj czy się? Dobra, to by musiał być ten sam. Dobra, no to my się porozglądajmy. Porozglądajmy się, może coś tu będzie, ale coś tu powinno być. A powstaje tak krzaków. Aha, tutaj mamy spoko. Mamy poskakuję. Bo ja to rozwaliłem, to nie? No to musimy idealnie ułożyć. Musimy zrobić tak, jak to było wcześniej. Żeby znaleźć naszych tych hobbitów. Dobra, tutaj drzewka sobie nie rozwalimy. To my tu sobie pogłówkujemy. Dawaj krasnoluda. Krasnolud, dawaj. Aha, uderzyć mnie, to dobra. No i mamy. Dobra. A to na pewno pasek hobbita. Teraz idziemy z... Aragorn musi być. Aragorn jest taki typowym asasinem. No i teraz idziemy za śladami. Mamy.
A hobbit lay here, and The other.
No i teraz będziemy musieli iść dalej za śladami. Tędy, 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 tędy. Tutaj. Udało się znaleźć. Pa. Patrzcie, teraz nawet nie był potrzebny ten. Sam to wykopał.
They crawled.
Czołgali się. Wynosi na to. I teraz idziemy. Czekajcie. Aha, no ja to muszę iść pomału. No teraz musimy iść pomału.
Their bonds were cut.
No i na pewno odcięli liny ściągnąć, które byli przywiązani, co wynosi na to, że raczej tak z tego wynosi.
They ran over here.
Aragorn kopie, a tu jest potrzebny nas Gmil. Gmilu wal. No i ładnie, udało się. Teraz się wcielamy w Aragorna.
They were forward.
No i dalej szukamy śladów hobbitów naszych dwóch. Dobra, to my idziemy ten za tą zieloną trawą. Tutaj mamy, dobra. Mamy, idziemy do lasu.
These tracks lead away from the battle. Into Fangorn Forest. Fangorn? What madness drove me there?
Biegnij, Merry, biegnij. Ulala. No i oni sobie dalej biegną. Dobra, i my teraz jesteśmy tymi hobbitami. To są te... To nie może być wspomnienie, wspomnienie będzie później, dobra. To my tu sobie idziemy. Pomalutku. Rozwalimy sobie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, orkowie nas gonią, a hobbici sami ich rozwalają. Co nam wynosi na to? To jest ok. Jeden, drugi. Skacz. Teraz sobie budujemy z klocków Lego. Dobra, idziemy dalej. Już nas od tyłu biorą, jak widać. Orkowie na nas polują, na dwóch hobbitów. Co za gnidy niemyte. No i pięknie, idziemy dalej. Idziemy dalej. Jest to jeden. I tu idą kolejni. Bo tylko ten idzie bardziej z lepszą zbroją. Walka na miecze wygrywa NOCTIS Hobbit. Wydlałem się. Dobra, no i teraz sobie idziemy do góry. Tamtego i tak nie rozwalimy. A może by go rozwalił, nie wiem. Już nie będę wnikał w to. To wygląda jak drewno. Dobra, mamy jedno. I to my tu sobie dobudujemy. I dobra, idziemy na górę. Mamy Enta! Wielki Ent, jak na filmie Lego, nie Lego. Władca Pierścieni, dwie wieże. No to nieźle. Siema Encie! Jak to mówią, Enty myśleli, że Hobbit wygląda jak ten. Jak Ork. Ale nie. Jesteśmy hobbitami. Może tak, może nie. Biały czarodziej. To Saruman? Przecież tylko on został, bo Gandalf przecież zginął. Dobra. Dobra, to my tu sobie idziemy. To my tu sobie idziemy naszymi entami.
No dobra. No i fajnie się entą wchodzi. Zbieramy sobie pieniążki. Enty, dawajcie. Dawajcie enty. Powiem tak, tych pieniążków nigdy nie miałem zbierać, bo za dużo to trwa. OBS znowu sfankuje, dobra. Musimy wziąć tą kupę klocków i rzucić w nich. No i mamy przejście odblokowane. Sobie idziemy teraz na górę. Widzicie? Jak mówię. OBS flankuje. Teraz my sobie idziemy entami. Weźmy sobie trochę tych pącików, bo tutaj mamy szkoda ich tyle zostawić. Dobra, no i idziemy dalej. Tutaj mamy rzekę. Enty się ognia boją, bo to drewno, drewno się szybko pali. Podnieś hobbita. Aha. Dobra, zapomniałem o nim. Hobbit, idę po ciebie. No i teraz przychodzimy. A orkowie nie przyjdą, bo są za mali. No i fajnie. Będziemy musieli się... Dobra, lejemy ich. Lejemy ich. A Hobbit wchodź do góry. Podpalili drewno, to nie przyjdziemy. Dobra. No i się udało. Dobra, będziemy jakieś białe szafki. Ciekawe, kto to jest, albo co to jest. Ulala. Salomon? Może nie. A może jakiś inny czarodziej z jednych legendarnych. No, klub Hobbita. No i mamy etap ukończony. To jak etap ukończony, to odcinek też będzie ukończony. Co my tu mamy odblokowane? Nowe postacie. No to ładnie. Ale hajs się zbiera. Jestem bogaty. Dobra, zobaczę sobie tylko, która godzina. Dobra, tryb fabularny.
These are strange tracks.
To dziwne ślady.
Yeah, so close in here.
No, nic nie ma. Nic nie wisi, nic nie ma.
The White Wizard approaches.
Zbliża się biały czarodziej.
Do not let him speak. He will put a spell on us.
<laughs> Dobry skill czarodziej ma.
You are tracking the footsteps of two young hobbits.
Where are they?
They passed this way.
The day before yesterday.
Who are you?
Gandalf!
Gandalf.
Gandalf biały!
I am Gandalf the White.
On wciąż żyje!
And I come back to you now.
Niebywałe!
At the turn of the tide, Sauron will use his puppet Saruman to destroy Rohan. War is coming. Shadowfang is the lord of all horses and has been my friend through many dangers.
No i mamy konia.
Watch out for Legolas the speed.
Równa się na to, że będziemy chyba wyruszać do Rohanu. Tak, do tego zamku, który jest obok. A tam dalej jest Kremiony Jar. To sami widzicie. Ale to już będzie w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.